Siema. W kolejnym filmie. Dzisiaj, jak widać, tu 60 sobie stoi w blasku słońca. Mamy sobie bodajże 30 bądź 31. Zaraz zobaczę. 31, sobotę. I dzisiaj, jak już łąki pokoszone, to zabieramy się za azotowanie ich. Władziu sobie stoi, widać nową rurę wydechową, większa niż tamta, chociaż jeszcze tu się trochę tu jest dziura i wychodzą spaliny, ale to się jeszcze uszczelniaczem do silnika, do kolektorów wydechowych da i będzie bajunia, taki wyższy, chociaż i tak będzie lekko skracany, żeby on był równo z dachem, bo głównie chodziło mi o to, żeby jak się otwiera drzwi, to żeby spaliny nie leciały na drzwi, jak to było tu zawsze taka czarna buła ich. I teraz będzie spokój. Tu nawozy, będziemy dawać salmag, zobaczymy, ile salmagu będzie. Nie wiem, go jest chyba mało, a jak nie, to się trochę fosforanu dołoży. Tam rozsiewacz stoi. Tu zbiornik i siano. Tam byczki sobie leżą. Dwa. Trochę się pozmieniało, tu siano już ten. Jeszcze muszę odczepić Władzia od zgrabiarki, bo jest jeszcze przypięty do zgrabiarki. I dzisiaj prawdopodobnie wymyć to. Ona idzie na sprzedanie, bo już nie mam siły do niej. Jakby ona przegrabia fajnie, ale po prostu no chodzi o to, że no już se tyle razy mi spadły te gwiazdy na po prostu na buty czy na nogę i potem miałem po prostu rany porobione. Nie chcę mi się z tym bawić, chcę kupić jakąś taką normalną przegrabiarkę typu na skrętnej wieżyczce do niego, bo do 60 nie chcę, no po prostu ona jest ciężka i to nie będzie miało sensu. Więc ja sobie odpinam rusoka od zgrabiarki, przepinam na rozsiewacz i będziemy się widzieć, jak jeszcze załaduję to i potem już bezpośrednio na łące.
Dobra, będziemy rozpakowywać tego giganta. Ło, trochę tego jest. Trzeba czyściutko, cały nawóz trzeba 150 kilo licząc <laughs> na 3 hektary. Tak, na 3 hektary, no można powiedzieć, że na 3. To masz po 50 kilo na hektar. Czyli no, może starczy, może nie, zobaczymy. Może jeszcze na górę trochę dosypię fosforanu. Z 2-3 te. Ten worek pójdzie do wypierniczenia. Tu sobie go położę i będzie wiadomo, że to do wypierniczenia. Tego będę musiał na pewno posunąć. Tu, żeby zrobić miejsce na drugi. No i nic, już będziemy się widzieć na tej dużej łące, bo tych małych to nie będę nawet nagrywał, bo to co jest? Minuta wjechać, okrążenie zrobić i tyle. Więc widzimy się na największej łące. No i jesteśmy sobie już na łące, dojechaliśmy. Władzio oczywiście zaczął się buntować, zaczął zrzucać tłumik w trakcie drogi, ledwo co dojechałem, teraz tu postukałem. Niby się trochę nabił, ale nie wiem, jak ktoś ma pomysł, jak to zrobić, czy to zespawać może całe z kolankiem i tyle. Się nie pierdzielić. Już widzę, że i tak to jest takiej bardzo dobrej jakości po prostu ten tłumik, że już o tutaj jest malutka dziurka, wylatują spaliny. No tu to przez to, że jest niedokręcone, ale to jest najmniejszy problem. Tutaj widzę cieknie olej z tego filtra. Go jak on przyjdzie, to będzie trzeba go wyczyścić. A czemu mówię, że przyjdzie? Bo idzie jeszcze raz do mechanika. Na to sprzęgło, na te zgrzyty całe. Po prostu nie mam już siły, bo jest założony nowy docisk, bo stary był no, zniekształcony, zdeformowany w jednym miejscu. Był przypalony. Ale zapadła decyzja taka, że stary jednak wróci na swoje miejsce, tylko zostanie przetoczony. Czy dobrze? Dobra decyzja? Mam nadzieję, że tak, że będzie lepiej, jak teraz nie będzie takich zgrzytów. A jak nie, to po prostu stare sprzęgło się założy. <laughs> Starą tarczę. I tyle. No dobra, to bez przedłużania, bo i tak już długo. Jedziemy, bo trochę jeszcze roboty jest w domu, więc trzeba się spieszyć. No co to jest?
Jednak pójdę lekko dawkę zwiększyć. Dosłownie dwie kreski.
No i tak to powoli leci. Sianokosy już zrobione, pozbierane. I co? I chwila, moment i trzeba rozpoczynać małe żniwa, czyli jęczmień. Potalerzować po nim, rozsiać może jakiś poplon i od razu pewnie skoczą żniwa żyta, pszenżyta, pszenicy i owsa. Więc wszystko znowu w tym roku naraz, ale dobrze, że się udało szybciej te łąki sprzątnąć. To już jest trochę mniej, ale i tak coś tam na pewno będzie trzeba pospieszać. Ale no, tak to się żyje. Na tym polega gospodarstwo. Inne prace popędzają inne i tak się powoli żyje.
Ogólnie wałek teraz wyłączam bez sprzęgła, bo to się nie opłaca. Po prostu cyk, pyk. Jedziemy dalej. 50 kilo tylko zostało. Teraz tak, żeby to powymieszać. Ja skręcałem tam, czyli tu sobie pojedziemy. Pojedziemy sobie tak na granicy. Nie na granicy łąk, tylko na granicy. To widać czarniejsze, to mniej czarne. Ale już i tak widać, że te łąki ruszyły. Bo już wyrastają, ale to bardzo dobrze, bo szybko będzie drugi pokos. Od razu po żniwach zrobić. I co, i potem pryskać, bo będziemy w tym roku pryskać pola glifosatem. Żeby wykończyć część. Też coś tam widzę, że coś. No i może będzie padać, więc ja jestem zadowolony, bo jednak po to i rozsiałem ten nawóz. Po to i go rozsiewam, więc jak tylko mi da wrócić do domu, bo nie chcę wracać w deszczu. Ale ten tłumik fajny jest do ruskiego, ale trochę go trzeba skrócić, bo nie zmieści się teraz do garażu.
A ja już tu jechałem, okej. Rozumiem. Czyli muszę jechać teraz tutaj. O, i tu żem zrobił dobrą przerwę. A i tu też. Okej. Czyli tu muszę przejechać i od razu tam w środek, jak są TT. Okej.
Dobra, ja sobie idę teraz poczyścić go w środku, ten rozsiewacz, żeby nie wieźć tego do domu, bo tu dużo tego pyłku jest. Rozrzucić tu, pewnie tam. I co? I widzimy się w następnym filmie. Co będzie w następnym filmie, tego nie wiem. Albo będą to już żniwa jęczmienia, albo jakieś przygotowanie, jakieś może malowanie przyczep, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie z czasem. Na razie w tym filmie to będzie na tyle, więc na razie, cześć.